Przedstawię dzisiaj przepis na pyszną surówkę do obiadu z młodej kapusty. A co będzie potrzebne mi do wykonania tej surówki? Pół główki białej kapusty młodej, jedna marchewka, jedno jabłko i tutaj mam dwie łyżki śmietany oraz jedną łyżeczkę majonezu, oczywiście sól i pieprz do przyprawienia. Teraz tak, kapustę będę kroić drobno w kostkę, marchewkę i jabłko obieram ze skórki i będę trzeć na tarce o grubych oczkach. Drobno pociętą kapustę zasypujemy teraz lekko solą i mieszamy. Wymieszaną kapustę odstawiamy tak na 5 do 10 minut, żeby lekko zmiękła. W tym czasie, jak kapusta sobie stoi, to możemy już przejść do starcia jabłka i marchewki na tarce o grubych oczkach. Teraz surówkę doprawiam solą, pieprzem. Ja dodaję jeszcze łyżeczkę cukru. I teraz śmietanę z majonezem. Całość mieszam. I surówka jest już właściwie gotowa. Możemy jeszcze zostawić na 5-10 minut, tak aby smaki nam się tutaj ładnie przegryzły, zaprzyjaźniły się ze sobą. Wygląda w następujący sposób i smakuje właściwie do każdego obiadu. Także zapraszam do wypróbowania mojego przepisu.